W ramach pierwszej edycji konkursu Budownictwo Moja Pasja gościmy dzisiaj dwudziestu siedmiu uczestników aż z trzech województw. Celem naszego konkursu jest propagowanie wiedzy o budownictwie wśród uczniów szkół ponadpodstawowych. E, nawiązaliśmy dzięki temu współpracę z licznymi sponsorami, firmami z regionu. Mamy nadzieję, że ten konkurs będzie dobrze widziany w środowisku i że jest to, i że będzie to impreza cykliczna. Pytania obejmowały ogólną wiedzę z zakresu budownictwa. Były to zagadnienia dotyczące między innymi konstrukcji, konstrukcji stalowych, drewnianych, konstrukcji żelbetowych, a także dotyczyły prawa budowlanego i myślę, że wiedzy, z którą uczniowie spotykają się na co dzień w trakcie nauki w szkole. W tym miejscu chciałabym bardzo podziękować wszystkim sponsorom i pogratulować uczestnikom konkursu.
Jest to bardzo fajny program i na pewno rozszerza horyzonty dla młodych ludzi, który, którzy chcieliby może nawet, a nie wiedzą, jak, jak do tego podejść i jak po prostu się zorganizować i co ich czeka w tej branży, jeżeli chodzi o budownictwo. Uważam, że po prostu, no bo ktoś już to powiedział, że budownictwo było, jest i będzie. Jest to bardzo ważna gałąź gospodarki, która po prostu no, napędza jak gdyby wszystkie gałęzie gospodarki, bo przypuszczalnie budujemy mieszkanie, no i do tego mieszkania potrzebna jest i lodówka, pralka, dywan czy inne przyrządy, które po prostu nam ułatwiają życie. Również jeżeli chodzi o budownictwo, ono się bardzo dużo zmienia i jest coraz bardziej przyjazne człowiekowi. Czyli w tych ostatnich latach bardzo duża ewolucja nastąpiła, jeżeli chodzi o wykorzystywanie materiałów i również podejścia do energooszczędności. I to trzeba właśnie młodym ludziom jak gdyby przedstawiać i kreować właśnie ten styl budownictwa.
Co zainspirowało Cię do wzięcia udziału w konkursie i jaki był motyw przewodni konkursu?
To głównie zainspirowała nas nasza nauczycielka z, z przedmiotów zawodowych. No jak nam zaproponowała wyjazd na konkurs, to wiedzieliśmy, że chcemy jechać. No konkurs o, ogólny o budownictwie, o podstawach, o dachach, o, o wszystkim.
Był trudny czy prosty?
No byliśmy nawet przygotowani dobrze, jak, jak widać, no, udało się. N-
Czyli konkurs nie sprawił ci większych trudności?
Nie, nie. Byłem, znałem odpowiedzi na większość pytań.
Główną osobą, która zainspirowała mnie do wzięcia w konkursie, była pani Marta Fedusio, moja nauczycielka od przedmiotów zawodowych.
Które miejsce zająłeś w konkursie?
Zająłem drugie miejsce.
Czy byłeś dobrze przygotowany? Czy jakieś pytania sprawiły ci trudności?
Uważam, że byłem bardzo dobrze przygotowany, znałem odpowiedź na większość pytań. Wygrałem smartbanda i piłę tarczową.
Jesteś zadowolony?
Oczywiście, że jestem zadowolony.